Cześć Paulina, dzień dobry.
Dzień dobry.
To co, zaczynamy dzisiejszy odcinek? Jesteś gotowa?
Tak, pewnie. Dzisiaj chciałabym porozmawiać o rozmawianiu.
Poczekaj chwilkę, bo mi się coś tutaj przestawiło i możemy... O czym? O czym? Bo nie usłyszałam.
O rozmawianiu.
O rozmawianiu?
Tak.
Okej.
I właściwie dlaczego rozmowa jest ważna?
O, to jest fajne pytanie. Dlaczego rozmowa jest ważna? No myślę sobie, że bardzo poczuliśmy teraz w tym ostatnim okresie, co to znaczy rozmowa i dlaczego ona jest potrzebna. No rozmowa, wiesz, w samej rozmowie tylko nie chodzi o to, żeby mówić, nie? I nie chodzi tylko o słowa. To chodzi generalnie, myślę sobie, o kontakt z drugim człowiekiem, o tym, właściwie mniejsza o czym rozmawiamy, bardziej często chodzi o to, czy się rozumiemy i czy jesteśmy ze sobą, czy sobie towarzyszymy. Jest taka świetna książka Susan Pinker, która właśnie mówi trochę o spotkaniu twarzą w twarz. Tytuł tej książki to jest Efekt wioski i ona tam podaje mnóstwo różnych badań, obserwacji, wniosków na temat tego, dlaczego kontakt z drugim człowiekiem jest dla nas ważny i dlaczego ten kontakt najlepiej jak jest osobisty. No, widzisz, my teraz rozmawiamy i jedyną, jaką mamy możliwość rozmawiania, to jest taka forma rozmowy, która się dosyć różni od takiego kontaktu osobistego, ale też nie do końca, bo swoją rolę pełną spełnia. Myślę sobie, że na przykład mogę powiedzieć, dlaczego dla mnie rozmowa jest ważna. O ile ona jest zachowana w pewnym takim, powiedziała, schemacie, że jest to dialog i że jedna osoba słucha, jakby odpowiada, czy jest responsywna na to, co słyszy, pojawiają się różne refleksje, myśli, skojarzenia i że jest to wymiana. Nie? Dla mnie rozmowa jest to wymiana. Dlaczego ona jest dla mnie ważna? Bo wtedy mogę sobie pomyśleć, jak ja mam, skonfrontować to z tym, jak ma ktoś inny, zobaczyć ten, psychoanalitycznie można byłoby powiedzieć, ten drugi umysł, czy tego innego, zobaczyć, jakie są inne perspektywy też patrzenia na daną sprawę niż tylko moja. Czasami w rozmowie jest ważne też to, jeśli coś mówimy, no to szukamy potwierdzenia, na przykład, że dobrze myślimy, że dobrze mówimy, że dobrze coś postrzegamy. Czasami potrzebujemy się właśnie tylko upewnić, a czasami potrzebujemy poznać czyjeś zdanie. To można byłoby, wiesz, Paulina, rozmawiać o rozmowie bardzo długo, bo począwszy od tego właśnie, po co to nam jest, co to nam daje, ale też jakie zmiany hormonalne chociażby w nas to może wywołać, jakie stany emocjonalne i jakie to nam daje korzyści. Można byłoby też rozmawiać o rodzajach rozmów, jakie toczymy ze sobą. Rozmowa wewnętrzna jest też coś takiego, nie? Że to nie jest tylko dialog z zewnętrzem, ale również ze sobą samym.
Mnóstwo różnych ciekawych wątków w ogóle o rozmowie. Fajny temat.
Tak, a właśnie jest wiele, o czym można rozmawiać w tym temacie, ale właściwie dlaczego jest nam łatwiej rozmawiać na przykład przez telefon niż osobiście?
A właśnie widzisz, tutaj jest różnie, myślę sobie, i że różni ludzie mają różnie. Znam osoby, które nie lubią rozmawiać przez telefon i z nimi można załatwić tylko pewną sprawę, uciąć krótką pogawędkę, ewentualnie bardzo technicznie <laughs> zaplanować jakieś działanie, ale już nie rozwiną się w rozmowie.
Mhm.
Znam osoby, którym łatwiej jest z kolei właśnie rozmawiać przez telefon, kiedy nie widzą tej drugiej osoby i nie muszą na nią reagować, czy w jakiś sposób samemu się wystawiać na widok i mierzyć się ze swoją nieśmiałością. Także tutaj bym powiedziała, że jest różnie, że to zależy od człowieka i od tego, do czego jemu jest potrzebna rozmowa, nie? I jak bardzo potrzebuje też rozmawiać z innymi ludźmi. Są osoby, które nie lubią i raczej nie czują, że jest im to potrzebne, ale na przykład za to piszą świetne książki, świetne dysputy prowadzą właśnie na kartach papieru czy na blogach. Pozostają wtedy trochę właśnie w tym wnętrzu i rozmowie z samym sobą, ale też po coś wychodzą do czytelnika, nie? Więc i w czytelniku też to coś, to też coś wywołuje, więc myślę, że ludzie mają różnie. Tak się zastanawiam, jakby Ci odpowiedzieć też na to pytanie, dlaczego niektórym jest łatwiej rozmawiać przez telefon. No właśnie, na przykład, wiesz co, żeby móc przekazać to, co oni mają do przekazania, żeby nie widzieć tej drugiej strony. Na przykład jedna z hipotez taka mi się nasuwa do myślenia, nie? Że jeśli ktoś dzwoni do kogoś, no to pozornie jest to wymiana dwóch stron, ale jednak jest to, że ktoś do kogoś wysyła jakiś komunikat i być może tak to jest, nie? Jak na przykład myślę sobie o telefonach zaufania. Dlaczego na przykład ktoś szybciej zadzwoni do telefonu zaufania niż pójdzie do specjalisty. To może faktycznie być tak, nie? Że się czuje bardziej anonimowy, ale może szukać rozwiązania w swoim problemie, niekoniecznie od razu kontaktując się, ujawniając i mierząc się z drugim człowiekiem, nie? Tylko zostaje sam ze swoim cierpieniem czy poszukiwaniem rozwiązania.
Jakie korzyści daje nam rozmowa?
Jakie korzyści daje rozmowa? Ty jak myślisz, co tobie daje rozmowa? Co ludziom daje, co młodym ludziom daje rozmowa? Jakie to są rozmowy?
No na pewno konstruktywna taka rozmowa, albo taka, która nam pozwala spojrzeć na przykład na problem, czy ogólnie na jakąś sytuację z perspektywy drugiej osoby po prostu. I myślę, że to jest jedna z takich najważniejszych funkcji rozmowy, która jest taka najbardziej po prostu jakby to powiedzieć, po prostu taka dla nas, ale też po prostu jest to kwestia jakiejś rozrywki. No w sumie jakby to było żyć, gdybyśmy nie rozmawiali.
Aha.
Też ciężko jest na przykład rozwiązać jakiś konflikt bez rozmowy i myślę, że tutaj właśnie rozmowa twarzą w twarz jest najważniejsza, bo przez telefon czy poprzez pisanie jest ciężko się dogadać, bo jest dużo nieporozumień.
Mhm. A powiedz mi, Paulina, czy młodzi ludzie, na przykład, nie wiem, twoje koleżanki, koledzy, ty, czy właśnie znajomi, czy ty jak obserwujesz, chętniej rozmawiają z dorosłymi, czy ze sobą nawzajem?
Ze sobą nawzajem, zdecydowanie. Widzę, że w ogóle często mają problem z rozmawianiem z dorosłymi, nie potrafią znaleźć wspólnego języka. I właściwie dlaczego tak jest z perspektywy takiej psychologicznej?
No właśnie, można byłoby się nad tym zastanowić, nie? No bo jednak na przykład nasza sytuacja jest taką sytuacją, że rozmawiamy ze sobą. Wiadomo, że jakby część naszych światów, ona się nie pokrywa, nie? Ale jest taka platforma, na której się spotykamy i okazuje się, że jest to możliwe. No właśnie, dlaczego tak jest? Myślę właśnie z tego, że to wynika z zanurzenia w innych światach, w innej rzeczywistości, trochę i w innym doświadczeniu. I że trudno być w czymś, co nie należy teraz do mojej teraźniejszości tu i teraz. Nie, że każdy z nas, czy to jest małe dziecko, czy to jest osoba starsza, czy to jest dorosły, czy to jest młody człowiek, jest zanurzony w swojej perspektywie. No i teraz, żeby znaleźć możliwość porozumienia, właśnie może tym jest też rozmowa, Paulina, że wtedy im bardziej mamy możliwość znalezienia tego punktu wspólnego i bycia w podobnej perspektywie, czy czasami jakby zejścia do doświadczenia danej osoby, tym bardziej ona może być konstruktywna i tym bardziej może być właśnie na przykład lecząca, jak to się mówi o psychoterapii, nie? Że psychoterapia to jest też leczenie rozmową. Też jest to dosyć duże uproszczenie, bo w psychoterapii nie tylko się mówi, ale też się doświadcza i jest się w kontakcie ze swoimi emocjami, z emocjami drugiej osoby. Ale myślę sobie, że tak mogłaby wyglądać w ogóle komunikacja między ludźmi i wtedy psychoterapeuci nie byliby zupełnie potrzebni, co byłoby cudowne, gdybyśmy my potrafili ze sobą tak rozmawiać, jak potrzebujemy i tak, żeby nas to nakarmiało czy nasycało i dawało poczucie szczęścia i przynależności. Ale właśnie myślę sobie, że na przykład im mniejsze dziecko, tym bardziej potrzebuje tego, żeby zejść do niego, jakby do jego świata, na jego płaszczyznę. Nie, że dzieci nie mają tej umiejętności takiego wcielenia się w sytuację innych osób. Że jeśli na przykład chcemy budować dobrą komunikację z dzieckiem i na przykład chcielibyśmy w przyszłości ze swoim nastolatkiem się dobrze porozumieć, to trzeba byłoby to budować od początku, od momentu, kiedy to dziecko jest i kiedy my się nad nim pochylamy i trochę dobieramy jakby sposób rozmawiania, czy opisywania świata, czy opowiadania o świecie do jego możliwości. Ale to wymaga od dorosłych takiej umiejętności, żeby być też w takim stanie. I o tyle dorosłym jest łatwiej, bo oni w takim stanie już kiedyś byli, już tego doświadczyli, że to jest tylko kwestia odkrycia i jakby powrócenia do pewnych etapów rozwojowych, co może się okazać całkiem leczące już samo w sobie dla dorosłych, kiedy zejdą w różne rejony, nawet bolesne, bo będą mogli mieć więcej jakby takich narzędzi do zrozumienia tego, co się dzieje z młodym człowiekiem czy z dzieckiem. O tyle małe dziecko nie ma możliwości wejść w stany, w których nigdy nie było. Nie? I na tym myślę, że polega też rola rodziców, czy opiekunów, czy dorosłych, że jeśli chcą się dogadać z młodymi, no to jednak powinni trochę tam do nich, jakby do ich świata zajrzeć, bo abstrakcją jest wymagać od kogoś tego, żeby wszedł w świat, w którym mu jeszcze nie jest dane być, nie?
Mhm. A czy nastolatek może w jakiś sposób ułatwić albo właśnie sam spróbować postawić się w tej sytuacji rodzica, żeby po prostu ułatwić mu ten kontakt z nim, jeżeli chce takiego kontaktu?
Mhm. Wiesz co, odpowiem przekornie, bo sobie myślę, że utrudnić na pewno może. <laughs> I myślę sobie, że to jest też taki wiek, gdzie nastolatki w pewnym momencie specjalizują się w utrudnianiu komunikacji pomiędzy sobą a rodzicami. Wynika to z różnych przyczyn, chociażby takich naturalnych jak kształtowanie swojego własnego terytorium, czy kształtowanie swojego własnego podejścia, gdzie się nie chce wpuścić tych dorosłych i stawia się różnego rodzaju zasieki, żeby tam dorosły czasem nie przeniknął i nie poprzestawiał w tym świecie za bardzo po swojemu. Więc myślę, że jeśli może utrudnić, to może też ułatwiać. Pytanie, po co miałby to robić, nie? Z punktu widzenia <laughs> nastolatka, jakbym sobie wyobraziła, po co ja mam ułatwiać moim rodzicom, żeby do mnie dotarli, to myślę sobie, że jest to realne i możliwe do wykonania w momencie, kiedy ja czegoś od tych starszych potrzebuję.
Mhm.
Nie? No to wtedy, jeśli mam z tego <laughs> jakąś korzyść, no to pewnie będę ułatwiać. Korzyści mogą być różne, nie? Korzyścią na przykład może być sama w sobie po prostu relacja i bycie z tym rodzicem, w takim zrozumieniu, nie w oparciu, ale to już jest jakby też efekt tego, w jaki sposób dziecko wie, że rodzic jest dostępny.
Właśnie, to
To też się nie bierze tak nagle tu i teraz. To jest coś, co jest budowane przez wiele, wiele lat w procesie wychowania.
tak, właśnie warto odnaleźć tego przyjaciela w rodzicu. Właśnie to jest taka relacja potem, którą można bardzo długo budować i naprawdę może wyjść z tego coś fajnego, więc myślę, że warto. Mimo wszystko z perspektywy nastolatka warto budować tę relację z rodzicem.
Tak.
A
Tak, tak. I ja bym nawet, wiesz co, Paulina, pomyślała sobie, że to, że rodzice z nastolatkami się w pewnym momencie nie dogadują, to żeby nie brać tego jako taki wyznacznik tego, że ta relacja jest źle zbudowana, bo ona sama w sobie jest burzliwa. Z nastolatkiem i zwłaszcza jak już dorosły ma ukształtowany swój jakiś świat i młody, który kształtuje ten swój świat po swojemu i jakby w różnych relacjach z dorosłymi, czasami w zupełnej opozycji, to wcale nie jest wyznacznik tego, że coś jest nie tak. Czasami wręcz przeciwnie, to pokazuje, że właśnie jest tak, że dziecko ma możliwość się zbuntować, ma możliwość postawić te zasieki, że nie jest taranowany przez dorosłego i że może sobie po prostu na to w poczuciu bezpieczeństwa pozwolić. Nie? Najwięcej tak naprawdę, wiesz co, jak obserwuję w gabinecie takich sytuacji, które kończyły się dramatycznie, jeśli chodzi o rozwój młodych ludzi, to właśnie wtedy, kiedy dzieci nie miały tej przestrzeni, żeby właśnie się pobuntować, czy żeby postawić tą jakby przeszkodę w komunikacji, tylko były przełamywane i musiały się podporządkować prędzej czy później. Nie ma nic smutniejszego, wiesz, jak widok młodego człowieka, który jest złamany przez dorosłych.
Mhm. Ale też często właśnie w czasie rozmowy nastolatek ma problem, żeby zachować spokój po prostu, bo nie do końca zrozumiany przez rodzica, przez dorosłego, po prostu nie do końca ten dorosły potrafi postawić się w jego sytuacji. I jak zachować ten spokój i wytłumaczyć to na spokojnie?
Ha, to jest dobre pytanie, wiesz, bo w ogóle tak sobie myślę, że to też jest tak z drugiej strony, że też nie zawsze dorośli wiedzą, jak zachować ten spokój, też ponoszą ich emocje, też jakby tak dana sytuacja czy dane zachowanie oddziałuje na nich, że też nie wiedzą, jak to zrobić. Ale myślę sobie, że jednak większa odpowiedzialność tutaj spoczywa na dorosłych, żeby umieć to zrobić. Że to jest jakby ich rola, żeby się tego nauczyć, albo żeby nawet jeśli nie wychodzi to tak, jakby się chciało, żeby umieć wziąć refleksję też nad tym, w jaki sposób się zachowujemy, co my robimy i czasami też powiedzieć sorry, nie ogarnęłem, albo nie wiem, poniosło mnie, albo coś takiego robisz, że pojawiają się we mnie takie, a nie inne emocje. To też wtedy pokazuje młodym ludziom, że można po pierwsze czegoś nie umieć idealnie, że wcale nie trzeba być na 100%, że można nie panować nad swoimi emocjami, ale też, że można próbować się uczyć tego robić, nie? Że to też modeluje taką postawę, że jesteśmy po prostu ludzcy i że nie trzeba wszystkiego na 100%. Aczkolwiek tak sobie myślę też, że umiejętnością tutaj jakby nadrzędną będzie umiejętność komunikowania tego i takiego asertywnego postawienia sprawy i takiej chęci dialogu jednak.
Nie? Nie takiego przepraszającego, właśnie uniżonego dorosłego, który się kaja w poczuciu winy, bo to też nic nie przynosi dobrego, to wręcz przeciwnie, osłabia i obciąża młodego człowieka, który teraz musi się zająć rodzicem, który go przeprasza za to, że coś nie poszło w tej komunikacji, a to jest jego odpowiedzialność, żeby to ogarnąć. A dziecko wtedy ma swobodę, jak rodzic się tym zajmuje, swobodę też modyfikowania swoich zachowań, patrzenia, co robi takiego, że krzywdzi, albo że sam powoduje też problemy w komunikacji, że też jest współodpowiedzialny za sytuację.
Mhm. A czy, no bo jaka jest różnica między dyskusją a kłótnią? Bo wiele ludzi tego nie rozróżnia, a tu jest moim zdaniem dosyć duża różnica.
Aha. Wiesz co, jest duża różnica, ale to też bym musiała się przypatrzyć dokładnie konkretnej sytuacji, bo pierwsze moje skojarzenie, jakie było, to to, że mam różne doświadczenia, jakby obserwując dorosłych i dzieci, ich relacje, zwłaszcza nastolatków, że czasami dyskusja paradoksalnie jest czymś, co potrafi zabić.
Mhm.
Bo w dyskusji chodzi o to, żeby pokonać się na argumenty. Jesteś, Paulina, bo coś się chyba zacięło na moment.
Mhm.
Poczekamy chwilkę, bo chyba Paulina się zawiesiła. Momencik. O, nie było cię przez moment, pozwoliłam sobie na ciebie poczekać.
Jestem.
Okej. Przerwałam, ale jakby będę kontynuować. Że w dyskusji chodzi właśnie o to, żeby wygrać na argumenty. I o ile można sobie pomyśleć, że młodzi ludzie mają mnóstwo argumentów i mogą dyskutować i wręcz powinni, to się w ogóle powinno rozwijać też na lekcjach języka polskiego, żeby szukać argumentów nie tylko do rozprawki, ale żeby umieć obronić swoje zdanie, czy żeby umieć jakby przekazać informacje czy wiedzę, jakie mamy. O tyle czasami z bardzo sprawnymi dorosłymi intelektualnie jest to trudne. I wtedy dziecko musi się wzbić mocno na wyżyny tego, żeby być równym partnerem do dyskusji i szukać tak samo mocnych argumentów. I wtedy musi jakby porzucić swoją emocjonalną stronę i wejść w pojedynek z dorosłym. To może być rozwijające intelektualnie, ale gorzej jak jest to taki usztywniony sposób komunikacji między dorosłym a dzieckiem. Z kolei kłótnia, ona jest dlatego inna, bo jest oparta między innymi na burzy emocji. Nie? Kłótnia jest takim rodzajem rozmowy, w której biorą górę emocje. I nawet jeśli mamy coś merytorycznego do powiedzenia, nawet jeśli mamy jakieś konkretne argumenty, to okazuje się, że Tyle w nas siedzi różnych uczuć i różnych skojarzeń, i różnych takich, nie wiem, poczucia krzywdy, niesprawiedliwości, gniewu, złości, że to się wtedy z nas wyrzuca i wcale niekoniecznie to musi być logiczne. I wcale niekoniecznie musi to mieć zupełnie odzwierciedlenie w rzeczywistości i w tym, co się dzieje, tylko ważniejsze jest, żeby wyrzucić emocje. Także widzisz, to są takie dwie różne sytuacje, które fajnie byłoby umieć scalać. Czyli umieć rozmawiać o emocjach, jednocześnie używając argumentów intelektualnych, ale też emocjonalnych. No i jak sobie myślę teraz o tym, no to pojawia mi się taki stary schemat, którym się często posługuję na przykład na szkoleniach, że dojrzały człowiek, czy taki zdrowo funkcjonujący w równowadze, to jest człowiek, który potrafi używać na równi intelektu i emocjonalności. Nie, że jeśli intelektu jest za dużo, no to emocjonalność wtedy będzie zabita, a jeśli jest za dużo emocji, no to wtedy nie jest to jakby logiczne i trudno odnieść się do racjonalnych argumentów. Więc taki balans pomiędzy tym, co myślę i tym, co czuję, jest jakby największym takim, powiedziałabym, polem do tego, żeby wejść w rozmowę właśnie, nie tylko w dyskusję i nie tylko w kłótnię, ale żeby to był dialog i wymiana. Myślę sobie, że to jest ważna, ważna umiejętność, żebyśmy się wszyscy tego cały czas uczyli. Mamy znowu jakiś kłopot techniczny. Ja pozwolę sobie zrobić pauzę na momencik. Nie wiem, czy Paulina już jesteś? Wróciłaś już do nas?
Okej. A możemy pani streścić, o czym pani powiedziała o tej dyskusji?
Okej, dobra, jedziemy dalej. Wygląda na to, że mamy dzisiaj trudności w połączeniu. To jest w ogóle ciekawe, jeśli chodzi o temat rozmowy i przeszkód w komunikacji. Jeśli się okaże, że za chwilę Paulinie nie uda się połączyć, po prostu na tym zakończymy nasz odcinek. Z taką właśnie może myślą o tym, co przeszkadza nam w komunikowaniu się z innymi ludźmi, jak to jest pomiędzy dorosłymi i dziećmi, żebyście się mogli przyjrzeć też, w jaki sposób komunikujecie się z dorosłymi i w jaki sposób oni komunikują się z wami. Do rozmowy z Pauliną jeszcze wrócimy, a na dzisiaj myślę, że zakończymy na tym. Dziękuję za wyrozumiałość. Nie będę chciała modyfikować tego odcinka, żebyście też mogli zobaczyć, że różnie to w komunikacji i w przekazie może być. Pozdrawiam serdecznie wszystkich. Do widzenia.